Nie, no ja już dzisiaj zaczynam mieszkać w przyczepie, kurwa. <laughs> Nie no, żartowałem. No tak została zrobiona. Tu jeszcze parę rzeczy zostało do wykończenia. Więcej do posprzątania. Jest i mapa Anglii. Dobra, tu już też skończone. Prysznic właśnie zasycha. Toaleta do sprzątnięcia. Prysznic zamontowałem tu. Także dobrze jest. Nowe okienka się sprawdzają. Jest zamknięte. No i tyle. Wszystko zrobione. Gotowość do jazdy, że tak powiem, ogłoszona, tylko najpierw trzeba wszystko pomyć. No. Także ja od dzisiaj mieszkam w przyczepie. Mam wszystko w kurwa dupie.